Malgorzata Rozenek na spacerze deszczu. Internauci sa bezlitosni. Malgorzata Rozenek-Majdan nie ma łatwego czasu od rozpoczęcia pracy w Dzien Dobry T V N. Zaraz po tym, jak skończy się odcinek z udziałem drużyny Rozenek-Skórzyński, pojawiaja się w internecie apel o usunięcie prezenterki z porannego programu. Niestety radość sympatii wylewa się też na prywatnym profilu Malgosi. Naszym zdaniem, zupełnie niesłusznie. Niestety fani nie znają litości wobec Malgorzaty Rozenek-Majdan, kiedy chwali się nowymi stylizacjami. Pod najnowszym postem Gosi, gdzie na zdjęciach spaceruje z małym Heniem. Zdjęcie podpisała: deszczowy weekend, kalosze, przeciwdeszczowy kombinezon i na spacer. Bo nie ma złej pogody, esa tylko słabe charaktery. A tak serio, kiedy w końcu ta pogoda się poprawi? Oprócz pochwal stylizacji znalazły się też głosy niezadowolenia z wyglądu Malgosi. Pomiędzy komplementami pojawiły się komentarze pełne złośliwości, które niestety zostały napisane przez inne kobiety. Znalazły się też głosy rozsądku, aby przestać oceniać inne kobiety przez pryzmat ich wyglądu. Malgorzata Rozenek miała na sobie ciężkie buty typu gumowce, czarne legoginsy, długa czarna bluzę z kapturem, brazowa kurtkę i brazowa czapkę z daszkiem do kompletu. Swoja droga podobny strój Malgosia miała zima, ale w pełni to rozumiemy. Legoginsy i długi sweterek bluza to najwygodniejsze możliwe ubranie, zwłaszcza dla zapracowanych mam.